Dyskwalifikację przez trenerów.
Na tatami A zapraszam Adam Gawenda oraz Maciej Rożniało.
Na macie D do następnej walki przygotują się Bodak Kacper, numer 18, Body Ostap, numer 367.
Do przodu!
Wika do przodu! Mocno! Do przodu! Wika do przodu!
Nogi.
Nogami, nogi!
Mata D, Body Ostap z Lwowa, numer 367.
Nogi! Wika noga! Wika do przodu, teraz noga! Noga!
Mata D, Body Ostap, 367.
Do przodu, Wikuś, noga! Do przodu! Do przodu!
Na macie B do następnej walki przygotowuje się Nykaza Patrycja i Masłowska Julia. Bardzo prosimy o ubranie nogo.